Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto ze śliwkami. Składniki: trzy jajka, sto pięćdziesiąt gramów cukru, sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, dwieście mililitrów mleka, trzysta gramów mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, około pięćset gramów śliwek, najlepiej węgierek, cukier puder do posypania. Przygotowanie: śliwki umyj, przekrój na pół i usuń pestki. Ciasto w misce ubij jajka z cukrem na puszystą masę. Dodaj olej i mleko, wymieszaj. Wsyp mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i połącz, aż masa będzie gładka. Przelej ciasto do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Na wierzchu ułóż połówki śliwek skórką do dołu. Piecz w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut do suchego patyczka. Po ostudzeniu posyp cukrem pudrem. Efekt: miękkie, pachnące ciasto z soczystymi owocami, idealne do kawy lub herbaty. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Każdy kęs to raj dla duszy, rytm muzyki serce ruszy. Najlepsze ciasta, najlepsze smaki u Heleny są przysmaki. Razem tańczmy, razem jedzmy, do rana się nie zmęczmy. Najlepsze ciasta, najlepsze smaki u Heleny są przysmaki. Razem tańczmy, razem jedzmy, do rana się nie zmęczmy.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny.
Na niebie gwiazdy tańczą blaskiem swym, a ja wpatrzona w ciebie jak w piękny film.
Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto z jabłkami.
Twoje słowa to mój drogowskaz mgle, każdy dzień jaśniejszy, gdy widzę cię.
Składniki: cztery jajka, dwieście gramów cukru, sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, dwieście mililitrów mleka, trzysta gramów mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, cztery pięć średnich jabłek, jedna łyżeczka cynamonu, cukier puder do posypania.
Jesteś
Przygotowanie: jabłka obierz, usuń gniazda nasienne i pokrój w plasterki lub kostkę.
Wymieszaj z cynamonem.
Gdy świat chce
Ciasto w misce ubij jajka z cukrem na puszystą masę. Dodaj olej i mleko, wymieszaj. Wsyp mąkę wymieszaną z proszkiem do pieczenia i połącz, aż masa będzie gładka.
prowadzą przez życia szlak, każdy twój ruch ma w sobie jakiś znak.
Przelej połowę ciasta do formy wyłożonej papierem do pieczenia.
Wkradają się w mój dzień, twój uśmiech
Ułóż połowę jabłek, przykryj resztą ciasta, a na wierzchu rozłóż pozostałe jabłka. Piecz w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut do suchego patyczka. Po ostudzeniu posyp cukrem pudrem. Efekt: wilgotne, miękkie ciasto z delikatnym aromatem cynamonu i słodyczą jabłek. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Gdy świat chce mnie zgiąć, z tobą zawsze chcę w przód. Czasem myślę, jak to możliwe jest, że jedno spojrzenie w sercu zapala gest. Twoja obecność to dla mnie lek na ból. Przy tobie każdy dzień jest pełen barw i kół. Jesteś moim idolem, moim snem. W każdej chwili czuję twój ciepły dźwięk. Podnosisz mnie. Gdy świat chce mnie zgiąć, z tobą zawsze chcę w przód.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Babka piaskowa cytrynowa. Składniki: dwieście gramów masła w temperaturze pokojowej, sto osiemdziesiąt gramów cukru, cztery jajka, sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, sto gramów mąki ziemniaczanej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, sok z jedno dużej cytryny, skórka otarta z jednego cytryny, cukier puder do posypania.
Moje myśli w nocy, w sercu burza, brak już mocy. Czuję chłód w letnim śnie, gorące łzy spływają. Gorące łzy, tak leją się, budowane.
Przygotowanie: piekarnik nagrzej do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, góra-dół.
Gorące łzy
Masło utrzyj z cukrem na jasną, puszystą masę. Dodawaj kolejno jajka, miksując po każdym dodaniu. Wsyp obie mąki przesiane z proszkiem do pieczenia i delikatnie wymieszaj. Dodaj sok i skórkę z cytryny, wymieszaj do połączenia składników. Ciasto przełóż do formy na babkę wysmarowanej masłem i opruszonej bułką tartą lub mąką.
Krzyczę w środku, choć ust nie otwieram.
Piecz około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut lub do suchego patyczka.
Szare cienie sobie zbieram. Każdy dotyk to ogień na skórze, gorące łzy
Po ostudzeniu posyp cukrem pudrem. Efekt: lekka, sypka, aromatyczna babka z cytrynową nutą, idealna do popołudniowej kawy.
leją się, topią mury budowane przez W ciemnej ciszy, gdzie nie ma dnia, gorące łzy znają smak mego ja.
Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał I postaw łapkę w górę.
Hej, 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 hej. Nie chcę już dusić w sobie słońca, chcę iść w świat choć bez końca, gdzie łzy wyparują jak rosa na trawie, gdzie szept przemienia się w odwagę. Gorące łzy, jak deszcz leją się, topią mury budowane przez mnie. W ciemnej ciszy, gdzie nie ma dnia, gorące łzy znają smak mego ja. Hej, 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 hej.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Babka waniliowo-kakaowa. Składniki: dwieście gramów masła w temperaturze pokojowej, dwieście gramów cukru, cztery jajka, dwieście mililitrów mleka, trzysta gramów mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru waniliowego lub jedna łyżeczka pasty waniliowej, dwie łyżki kakao, szczypta soli. Przygotowanie: piekarnik nagrzej do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, góra-dół. Masło utrzyj z cukrem i cukrem wanilinowym na jasną, puszystą masę. Dodawaj kolejno jajka, miksując po każdym dodaniu. Wsyp mąkę przesianą z proszkiem do pieczenia i solą, wlewaj mleko i mieszaj do połączenia. Podziel ciasto na dwie równe części. Do jednej części dodaj kakao i dokładnie wymieszaj. Formę na babkę wysmaruj masłem i opróż mąką. Wykładaj ciasto naprzemiennie, raz porcja waniliowego, raz kakaowego, aby powstał wzór marmurkowy. Piecz około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu minut do suchego patyczka. Po wystudzeniu możesz posypać cukrem pudrem lub polać lukrem. Efekt: puszysta, wilgotna babka z kontrastowymi warstwami wanilii i kakao, idealna na święta lub do kawy. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Pod gwiazdami Piszemy sny. Twoje słowa są jak ciepły rytm. Każdy gest to melodia w nas. O, niech ta noc nigdy nie kończy się wraz. Oddech miłości unosi nas. Każdy krok to taneczny blask. Chwytajmy noc, póki czas trwa. Nasze serca płoną, ty i ja. Zatrzymajmy chwilę, niech trwa wciąż. W twoich oczach widzę wieczności ląd. Czas nas nie dogoni, to nasz czas. Miłość nas prowadzi, w ogniu nasz tan. Oddech miłości unosi nas. Każdy krok to taneczny blask. Chwytajmy noc, póki czas trwa. Nasze serca płoną, ty i ja.